Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Na dzisiejszym odcinku otworzymy sobie dużą puszkę kolekcjonera z FIFA 365 2025. Moi kochani, nie wiem, czy pamiętacie, ale mówiłem Wam, że w następnych tygodniach powinna być kolejna dostawa produktów do sklepów z FIFA i może właśnie w tych produktach uda się trafić nowe karty limitowane, dlatego zakupiłem tą puszkę w Empiku, była dostawa, także zobaczymy, co ciekawego wpadnie, czy będą nowe limitki. Ja tutaj przede wszystkim szukam kart z Eintracht Frankfurt i Tottenhamu Hotspur. Także patrzymy, otwieramy. 9 saszetek w środku, 3 limitki, jedna karta z końcami i jestem ciekaw, czy będzie coś konkretnego. Powiem Wam, tutaj chyba troszkę inaczej wygląda ta puszka. Nie pamiętam, nie przypominam sobie, żeby taki kolor miała. Więc patrzymy, jakie limitki nam tutaj wpadną. Napastnik i dwóch pomocników. Bukayo Saka Arsenal. To jest pierwsza limitka, czyli ten zawodnik był. João Neves Benfica też był. I Højbjerg Tottenham. Jego mam, ale jest już limitka z Tottenhamu. Także może być, że w innych puszkach coś ciekawego będzie, coś nowego. Jeżeli macie fundusze, to kupujcie, sprawdzajcie, dajcie znać, co u Was wpadło. Czyli ja tutaj będę miał pojedynek Benfica kontra Arsenal, bo Tottenhamu nie ma, jest tylko na kartach limitowanych, są tylko limitki, także nie bierze udziału w pojedynku. No a my lecimy. Fans favorite Musiala z Bayernu. Następnie legenda Juventusu Gianluigi Buffon. I jest Arsenal Magician Kai Havertz, pierwszy punkcik. Z Realu Tchouaméni, Manchester City Kovacic i River Plate Fonseca. I ponownie mamy Kaja Havertza, tym razem na bazówce. I jeszcze jedna karta, David Raya. 3 punkciki dla Arsenalu w tym momencie. Bayern Coman, Bayer Leverkusen Magician Florian Wirtz, Andre z Fluminense i kapitan River Plate Armani.
Juventus po raz pierwszy, Milik, po raz drugi Di Gregorio. Co mamy tu? Logo Bayernu. Następnie Manchester City, Ruben Dias. Juventus, Miretti, czyli trzecia karta z Juventusu i Mauro Junior, PSV Eindhoven. Dalej wynik 0-3. River Plate, Colidio. Logo Liverpoolu. Fluo Klaus z Marsylii. I czwarta karta dla Arsenalu, Dominator Bukayo Saka we własnej osobie. Następnie Jay Lee z Ulsan i z Milanu Rafa Leao. Jesteśmy w połowie w tym momencie. Mamy logo Bayeru Leverkusen, Mary Earps i Ederson The Best. Dominator Lautaro Martinez z Interu, Sang Um Ulsan, Manchester City Rodri i Til PSV Eindhoven. Bayern Mazraoui, Liverpool Endo, z Milanu fans favorite Pulisic, Fluo Minkyu z Ulsan, Bojanic również Ulsan i Titan Cisse z Ferencvaroszu. Trzy saszetki zostały. Juventus Gatti, Bayern Kimmich, River Plate fans favorite Borja, Manchester City Ederson, Dominator Harry Kane Bayern i Noah Lang PSV Eindhoven. Eder Militao Real. I znowu mamy Arsenal, Gabriel. Piąta karta, 0-5, Pogrom. Milan, Musah. Fans favorite Boniface z Bayeru Leverkusen, Foden Manchester City i Antoine Griezmann, Dominator Atletico. I ostatnia saszetka. Czy będzie chociaż jedna karta z Benfiki, ale będzie tutaj rarka. Konate, Liverpool. Logo Arsenalu, szósty punkt. Wow. Golden Baller to Nicolo Barella z Interu. No i jest chociaż jedna karta dla Benfiki. Titan Antonio Silva.
Z Milanu Mike Maignan i Konrad Laimer Bayern. Czyli ostateczny wynik to zwycięstwo Arsenalu 6-1 nad Benficą. Najlepszą kartą z dzisiejszego odcinka jest Golden Baller Barella. No i jeżeli chodzi o karty limitowane, to nie było nic nowego, ale jest limitka z Tottenhamu, więc w tych puszkach na pewno będą limitki Tottenhamu i zapewne Eintrachtu. Także jeżeli ktoś z Was trafi coś ciekawego, dajcie znać, napiszcie, wyślijcie mi zdjęcie. Także to tyle. Dziękuję za oglądanie odcinka, pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.